Lecimy z tematem, jak zbudować wiarygodność w internecie. Poznaj 12 takich dosyć konkretnych zasad. Odznaczaj sobie, czekuj, co już masz, a jak nie masz, to pisz notatki i od razu zastanawiaj, jak to wdrożyć. Punkt pierwszy to jest regularne dotrzymywanie obietnic. I teraz nawet ma to swoje uzasadnienie w takich prostych rzeczach. Wyślę dzisiaj ofertę, największe kłamstwo świata. Albo dostaniesz dzisiaj produkt, albo już wysłałem przelew. Rozumiesz? Regularnie dotrzymuj obietnic. Ludzie zwracają na to uwagę. Dwa, buduj markę w oparciu o zaufanie. To znaczy, że jak już masz, cieszysz się tym zaufaniem, to rób wszystko, żeby tego nie stracić. To jest trochę tak jak z rozbiciem szklanki o podłogę. Możesz szklankę posklejać, ale pęknięcia zawsze zostaną. Kolejna z tych rzeczy to jest buduj rekomendacje ekspertów, celebrytów. Jedna dobra rekomendacja osoby, która cieszy się autorytetem Twoich odbiorców, jest lepsza i ważniejsza niż 1000 kolejnych argumentów, które Ty wypowiesz sam. Argumenty trzeciej strony działają dużo lepiej. I z jednej strony masz rekomendacje ekspertów, a z drugiej strony masz opinie swoich klientów, o których będziemy rozmawiać w module 12, jak je sobie pozbierać, aby były wiarygodne, ciekawe i nie było tylko super polecam, bo to jest, wiesz, super polecam. No właśnie. Wiesz, o co chodzi. Chwal się swoimi sukcesami. Piąty punkt. Osiągnięciami, efektami, realizacjami. Każda realizacja powinna być publikacją. Efekty, które osiągasz, sukcesy. Wiele firm w ogóle nie ma efektów, czasami nawet je fabrykuje w branży marketingowej, a ty jak masz wyniki, jak masz coś konkretnego, co przyniosło, to na litość. Nie zachowaj tego, nie zachowuj tego do szuflady. Pochwal się tego, trąb. Kojarzy mi się taka scena z filmu dokładnie o Zbigniewie Relidze Jestem Bogiem i tam była taka scena, kiedy zakończyła się ta cała operacja, która trwała tam wiele godzin i ten asystent tam spał, to Religa tak podchodzi do niego na koniec, pali papierosa w łazience i mówi: dzwoń po media, dzwoń do gazet. A ten tak na niego patrzy, jak teraz, tu zmęczeni, dzwoń, bo musimy się tym pochwalić. Ale jakby dlaczego, dlaczego? Bo jak kura zniesie jajko, to co robi? No gdacze, więc gdaczmy. I to mi tak przyszło do głowy, że o każdym swoim sukcesie należy trąbić tak, jakby się zdobywało Mount Everest. I warto się wyzbyć tego takiej skromności. Skromność ma bardzo niską siłę nabywczą jako waluta w biznesie. Niestety, stety, ja uważam, że stety należy się chwalić. Powinniśmy się tego nauczyć od innych nacji, które nie mają problemów się z chwaleniem. Bo dlatego nas w wielu aspektach zjadają, bo my się wstydzimy, boimy, bo trzeba być skromnym. Nie, chwal się, pochwal się sukcesem w swoich mediach społecznościowych, pochwal się sukcesem na blogu, wyślij newsletter, wyślij SMS-a do wszystkich klientów. Jak mój artykuł był w Forbesie, to wszyscy o nim wiedzieli. Wysłałem w mailach, wysłałem w wiadomościach, gdzie się tylko dało, na Instagramie, LinkedInie i wszędzie. To jest osiągnięcie. Byłem na scenach I Love Marketing, wszyscy wiedzieli. Byłem z Garym Vaynerchukiem na scenie, wszyscy wiedzieli. Teraz będę z Brianem Tracy, też się wszyscy dowiedzą. Więc to są takie elementy, które Są istotne z punktu widzenia marki. Markę buduje się na sukcesach, a nie na porażkach. Albo kiedy wyciągasz dobre wnioski z porażek, to też, ale rozmawiamy dzisiaj o sukcesach. Zapewniasz gwarancję. W pewnych aspektach możesz dać gwarancję, w pewnych nie możesz. Zastanów się, na który element w Twoim biznesie możesz dać gwarancję. Może dajesz gwarancję na to, że szybko odpowiadasz, albo zawsze odbierasz połączenia, albo zawsze jesteś miły i uśmiechnięty. Nie wiem, wymyśl coś, zakres, który możesz dać gwarancję, ale ta gwarancja powinna mieć znaczenie i sens dla Twojego odbiorcy, a nie tylko dla Ciebie. Idąc dalej, dbaj o wygląd, design Twojego produktu, marki. To jest super istotne, żeby to wszystko wyglądało dobrze. I teraz jest wiele trendów, że brzydka strona sprzedaje lepiej, ale nikt nie wie, co by było, gdyby ten sam układ tej brzydkiej strony został lepiej zaprezentowany, lepiej opakowany. Generalnie ludzie lubią to, co ładne, lubią to, co jest zaprojektowane, lubią to, co się podoba i cieszy oko. Piękno jest perswazyjne. Pomyśl sobie o pięknej kobiecie, o pięknym mężczyźnie. Dlaczego nie umieszcza się brzydkich kobiet i brzydkich mężczyzn w reklamach? Bo piękno jest perswazyjne. Dlaczego ten slajd nie jest zrobiony w Wordzie i zrobiony jakimś screenem w Paincie, tylko jest wszystko dopasowane, są takie same fonty, są takie same kolory, są takie same ikonki, żeby zachować spójność i żeby to się podobało, jakieś tutaj zasady proporcji, żeby zostały zachowane. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, kontekst ekspozycji. Czy gdyby na przykład firma dała Ci możliwość bezpłatnej reklamy na kubłach na śmieci w całym mieście albo na śmieciarce, to poszedłbyś na to, poszłabyś na to? No może jeżeli sprzedajesz środki dezynfekujące, które obniżają smród, obniżają te brzydkie zapachy, to może to jest dobre rozwiązanie. Ale kiedy na przykład sprzedajesz jakiś fajny, przyjemny produkt, na przykład nie wiem, słuchawki, albo stroje sportowe, albo sprzedajesz usługi fotograficzne, albo sprzedajesz usługi kosmetologiczne, no to reklama na śmieciarce nie byłaby najlepsza rzecz. Więc jeżeli wyświetlasz swoją reklamę w gównianych miejscach, to to tak samo wpływa na zawartość tego, czyli to, co znajduje się wokół twojej reklamy. Dbaj zawsze o to, żeby twoja reklama wyświetlała się w najlepszym możliwym miejscu. To jest trochę taki case, jakbyś miał na przykład bramę wjazdową i w klipie do tej bramy wjazdowej, która się automatycznie otwiera, przez tą bramę przejechało Ferrari w klipie wideo, tak? To jest pierwszy sposób. A drugi, kiedy przejechałoby przez tą bramę, no nie wiem, Dacia Logan, to ta brama, obok której przejeżdża Ferrari, ma inną wartość niż ta brama, przez którą przejeżdża Dacia Logan. Ja też jakby już to pomijam, efekt pozycjonowania, który produkt jest dla kogo, ale wiesz, pokazywanie się obok znanych marek, pokazywanie znanych rzeczy obok siebie ma bardzo duże znaczenie na podniesienie Twojej wartości. Kontekst to jest też również efekt halo. Efekt halo to jest to, że jeżeli pokazujesz się obok czegoś, co ma wartość, znaczenie dla Twojego odbiorcy, to automatycznie zabierasz troszeczkę tej aury, tej aureoli nad sobą.
Efekt ósmy, czyli tutaj punkt ósmy, daj poczucie bezpieczeństwa. Jeżeli masz jakieś nagrody, jakieś certyfikaty, to trochę nawiązuje do Twoich osiągnięć, ale kiedy jest coś, co fizycznie, materialnie potwierdza to, co robisz, to pokaż to ludziom. Dlaczego to jest ważne? Jak robimy szkolenia na przykład, to dajesz wartość ludziom, edukujesz wszystko, a oni na koniec pytają, czy jest certyfikat? Dlaczego? Bo to jest takie materialne potwierdzenie, że ty to masz. To jest, wiesz, jak kończysz bieg i przebiegasz te 10, tam 21, czy bieg, czy dystans maratoński, to na koniec dostajesz medal. Czy ten medal jest coś wart? Nie, ale dla ciebie, jako dla osoby, która ten dystans pokonała, która się przygotowała, która się zmęczyła, on ma bardzo wielką rolę i znaczenie, bo to jest materialny symbol twojego osiągnięcia. Ważne rzeczy. Dziewiąty punkt, ja uważam, że to jest istotne, pokazuj swoją twarz, że po drugiej stronie jest też człowiek. To jest takie pokazanie, jesteśmy podobni. Ja też mam podobne problemy, ja też jestem człowiekiem. Zobacz, jak wyglądam, to ze mną będziesz rozmawiać. To podnosi autorytet, bo skraca dystans. Punkt 10. Potwierdzaj swoje argumenty liczbami. Idealnie, gdy jesteś w stanie pokazać liczbę, bo z liczbą się nie da dyskutować. Pamiętaj o tym, że argumenty bez pokrycia to tylko puste słowa. Warto mieć do każdej rzeczy coś, co potrafisz zwizualizować. I nie zawsze to musi być wynik sprzedażowy, że jak zastosujesz liczby, to twoje wyniki wzrosną w kosmos. Czasami jest to pokazanie jakiegoś kontekstu, czasami to jest pokazanie jakiegoś przykładu. Będziemy o tym mówić w rozdziale dotyczącym argumentów. Idąc dalej, pokazuj też wpadki, ale drobne wpadki. One uwiarygodniają. To nie powinna być taka wpadka na zasadzie tam blogerki, która mówiła, że produkcja jest polska, tak naprawdę była chińska i metki były źle przyszyte i <laughs> niestety wydało się wszystko. Ja nie chcę tutaj zdradzać personaliów, bo to jest taka wpadka, która jest no, jakby dyskwalifikująca. To chodzi o to, żeby pokazać, że też masz w sobie pierwiastek człowieka, że jesteś cyborgiem. Bo wiecie, wy ludzie to po prostu no, popełniacie błędy. <laughs> Żartuję oczywiście. Wiesz, chodzi o to, że żeby ludzie nie pomyśleli, że jesteś cyborgiem, że to, co robisz, jest takie no ludzkie, bo wszyscy popełniamy błędy. Ci ludzie, co mówią, że nie popełniają błędów, kłamią. I tyle. Dlatego warto też czasami jakąś jedną drobną wpadką się podzielić, natomiast ta wpadka nie powinna być dyskwalifikująca. Punkt 12. Dziel się swoją wiedzą za darmo w różnych mediach. Będziemy jeszcze o tym rozmawiać, jak edukować klientów, żeby to prowadziło do sprzedaży. Jest bardzo mała i to nieprzypadkowo różnica pomiędzy słowami autor i autorytet. Należy publikować, należy się dzielić z wielu powodów. Będziemy o tym rozmawiać. A to już koniec tej lekcji. Widzimy się w kolejnej.